Teraz ten przykład rozwiążmy w oparciu o wzór funkcji. Wstawmy w miejsce x do tego wzoru liczby całkowite, które są dzielnikami czwórki. Będzie to kolejno jedynka, dwójka oraz czwórka. Jeżeli 4 podzielisz przez 1, to otrzymasz wartość równą 4. Jeżeli 4 podzielisz przez 2, to otrzymasz wartość równą 2. Natomiast jeżeli 4 podzielisz przez 4, to otrzymasz wartość równą 1. I to są poszukiwane 3 punkty w tym przykładzie. Sprawdźmy jeszcze to z rysunkiem. Punkt o współrzędnych 1, 4 jest tutaj, zgadza się, należy on do wykresu funkcji. Następnie mamy punkt o współrzędnych 2, 2 oraz 4, 1. Wszystko się zgadza.